Okej, generalnie to nawet bym tutaj zrobił jeszcze inaczej. Kupił dwóch Nasusów paradoksalnie i tego Galio, bo jest szansa znowu na spot na Yuumi, no ale nie chce mi się tego grać. Normalnie bym tak grał.
No zobaczymy, no jak najbardziej tutaj bierzesz te maskotki.
Bo dostanę tutaj maskotkę Yuumi, albo dostanę, nie wiem, maskot Herta. Yy, to jest szansa, żeby to zagrać, zwłaszcza że mam yy, Galio Opener, znaczy Galio na start, Nasusa, no i takie itemy, że to jest bluba w razie czego.
O, ciekawa gierka, no to na pewno będzie trudna gierka, bo nie mamy zupełnie ekonomii. Mamy jakąś Nik y, Niko z tym, z Zoe.
Mhm.
Uuu. Teraz co tutaj robimy? Jak, co myślisz o tych augmentach?
O, gówno.
No tak, Super Soul nie bierzesz nigdy. Woodland Charm jest dobry, dużo lepszy w tym secie, ale nie masz do spotu pod Woodland Charm.
Tak. Nie, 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 ma, nie, nie chcę tego zacząć.
Wydaje mi się, że w, w tej gierce to jest po prostu commit w tym momencie na duelistów, bo masz Locketta, który jest pisowym itemem w duelistach. Ja bym klikał duelist.
Nigdy nie grałem dualistów, ani razu.
No to, no to zobaczymy teraz się, to, to, to ci nauczę.
Dobra, ja bym teoretycznie, jakby to ja bym grał sam, nie mam tej wiedzy o dualistów, to bym zrobił rola, ale zagram dualistę. O kurde, niepotrzebnie zebrałem? Nie, chyba...
Nie, no potrzebnie, potrzebnie, tu akurat potrzebujesz. Teraz może...
Dobra, i co w tej sytuacji?
Ja bym sobie wrzucił dwóch bruiserów i dwóch duelistów, nawet z level upem. Tu możesz wygrywać. No, możesz wrzucić tego duelistę na razie na Renektona, zeslamować y, Locketta jak zdążysz, Eona na Kayle. Locketta już chyba nie zdąży, ale Eona może dać na Kayle.
Locket yy, w dualistach jest grany, tak?
Tak, tak, to jest w sumie jedyny, jedyny komp, w którym gra się w tym momencie Locketta. Daj Eona na Kayle. Zawsze, zawsze.
Okej, w przyszłości to będzie na Zedzie, jak nie mam.
Tak, tak jest.
To jest chyba na niego core item. Z uwagi na to, że jak gubi fokus przeciwnik, to on potem fajnie tymi spelami swoimi lata i muzyka tam, nie?
Tak. Tak, często jest tak, że po prostu jak e, ten Z dostanie fokus od jakiejś na przykład e, Samiry czy coś takiego, czy od jakiejś Kajsy, czy na przykład Jaxa, to po prostu by spłynął w kilka autoataków, a tak to gubi ten fokus i może, okej, tu masz cztery duelisty, więc to jest huge.
Dzięki za sub.
O, na...
O Boże, nie to.
No ja bym...
Teoretycznie bym sprzedał Renektona i wrzucił Ramusa dualistę, no bo...
No dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
Dziękuję za suba Box Box. Nie, Box X D, kurwa.
Mo mogłeś sobie znowu zrobić to, co ci mówiłem w tamtej gierce, że Nyla na środek, nie?
Yy...
I nic byś na tym nie stracił.
A, kurwa! Dobra, to już powiem, dlaczego tak robię. W mojej głowie rzeczy z środka łapią fokus. Ja nie miałem tej wiedzy. Dzisiaj się nauczyłem tego, że...
No ale to, to patrz, no to wystarczy popatrzeć na walkę. No Nyla już zginęła, a Rammus chilluje sobie na full H P.
No i kurwa, daj wia- dam ci...
<laughs>
Ser, serio, ja dzisiaj pierwszy raz się dowiedziałem, że ludzie yy, atakują na początku ludki osoby z skrajnych rzeczy. Okej.
Tak na, naturalne, wiesz, to takie po prostu dobre nawyki, żebyś sobie złapał, nie? Że zawsze najbardziej tanky unit yy, po prostu pozycjonujesz na skraju, że zawsze jak wiesz, masz takie, taką Nylę, to chcesz mieć ją na środku, nie? I takie rzeczy, nie? Ale wracając jeszcze do tych duelistów e, i tego Locketta, Jakby w duelistach nie masz, e, nie masz takiego stricte dużego tanka. Jakby jest Sejuani, ale Sejuani jest tak naprawdę tylko botem pod to, żeby dać, e, dać tego ulta. E, więc na nią chcesz ewentualnie mieć jakiegoś, nie wiem, Protector z Woła albo Morello, żeby, żeby szybciej skastowałeś, żeby nałożyła Morello. A masz właśnie dużo takich jednostek jak, e, jak Yasuo, jak Fiora, jak Nilah, z którymi idealny jest właśnie Locket.
Okej.
I nie dość, że to jest item, który tak naprawdę daje, no jest to najlepszy tanky item w duelistach. E, mimo że nie jest tak naprawdę tanky itemem, jest takim support itemem. E, plus też daje bardzo dużo tempa w early game, więc, e, więc no ten, dobra, tutaj akurat nie wiem, gościu ma board z kosmosu, ma Ankę dwa piąty level na dwa trzy, więc tutaj przegrałeś, ale,
Mega mocne, mega mocne, przechuj, no.
ale no unlucky.
No dobra, trudno, to teraz y, prawdopodobnie te dwie wygram. Nie chcę iść, bo trzy lose streak, a dwa win streak, to wybieram dwa win streak, to samo w tym. A mam tutaj Nasusa, zleveluję po karuzeli.
Być. Tutaj możesz wziąć miecz, jak najbardziej możesz wziąć chaina, bo tutaj im więcej chain, jakby chainy w tym, w tym kompie są bardzo fajne. Możesz wziąć spatulę, żeby wziąć duelista, jakby tutaj masz kilka opcji. Wziąć chaina, okej.
Z tym, że ja chcę docelowo grać osiem?
Tak.
Przecież to troll.
No właśnie nie do końca. <laughs>
Czekaj, czyli gram osiem z dualistą Sejuani.
Tak.
Pierdolisz, że tak się gra.
No, w sensie ja na przykład często robię tak w tej mecie, że e, ucinam hakera, nie gram w ogóle hakera, gram jakiś B T na Zedzie na przykład, jak, jak mam możliwość i po prostu gram ośmiu duelistów.
Ale jaja. Okej.
Jakby dużo więcej ci to daje tempa za, za dosyć małą cenę, bo wystarczy, że sobie dorzucisz jakiegoś tam Kayle jeden, Gangplanka jeden. Jakby nie musisz jakby dużo tak naprawdę rolować, bo te jednostki zazwyczaj masz już od early game'u. E, I tylko jakby jedynym warunkiem jest to, żeby trafić tego Zeda. O, masz nawet Sejuani już. E, to git. Elegancko.
Jestem zajebiście mocny. Skoro mówiłeś, że na przykład Guinsoo jest trollem na Kai'Sę w tej sytuacji, bo to jest pięć procent na ataku i zanim to doskaluje, to tak samo tutaj jest różnica dziesięć, czyli bardzo spora, huge, no ale mam przez to to gówno i G P K na planszy, a ja, ja nie, nie G P K, tak, G P K i Kayle. A ja widzę, że mam sześciu dualistów, wrzucam hakera, dzięki czemu Z albo nawet Sejuani idzie na plecy, co bardzo ciekawe było, jak wrzucałem Sejuani na plecy. Yy, I dzięki temu, że dziesięć procent mam mniej, dwóch useless threatów się pozbywam, bo to tak jakbym miał Guinsoo więcej na postaci kosztem dwóch spotów. Nie uważasz? Serio, to jest aż taki spike, kurde?
E, tak, w sensie w tym, ten komp, jakby to, co na początku też trzeba powiedzieć o tym kompie, ten komp to nie jest komp pod top jeden zazwyczaj. W sensie przynajmniej na moim elo. Jakby to jest komp, w którym raczej, raczej grasz safe top cztery, raczej właśnie masz to tempo, masz te, te lokety, tych duelistów yy, i raczej grasz pod safe top cztery, bo jakby ten komp nie kapuje wysoko.
Okej.
Na przykład w porównaniu do takiej Kajsy, w porównaniu do takiego e, takiego jakiegoś legendarnego kombo pod sure shoty, czy w porównaniu nawet do superków, ten komp kapuje bardzo, bardzo nisko. Bo tak naprawdę w momencie, kiedy ty trafisz tych ośmiu duelistów, czy sześciu duelistów z jakimiś tam innymi jednostkami i Z dwa, e, no to ty nie masz wyższego kapu, bo jakby tak naprawdę e, ucinając duelistów i wrzucając jakieś legendarki, to tak naprawdę się jeszcze osłabiasz, e, bo, e, bo tracisz, e, bo tracisz ten attack speed na Zedzie, a w tym, w ten komp właśnie polega na tym, że ten Zed jest takim po prostu gigaczadem, który, który wali buły wszystkim i e, jakby im, im masz więcej duelistów, im ten Zed jest silniejszy, tym prawie ty jesteś silniejszy.
Okej. Okej, powinienem go pokonać. Wolałbym, żeby Sejuani złapała fokus.
No dokładnie, Sejuani Fiora to tak, tak, tak.
Celowo ją ustawiłem, szybciej, szybciej się zerkuje. Chyba idealnie, pierdolnie w cały board.
No tak, ta pozycja jest idealna, dokładnie. Masz tutaj Jaxa dwa na oponenta, ale no te sześć duelistów powinno wystarczyć. Wydaje mi się, że wystarczy. Zobaczymy.
Jak dla mnie giga dobrym yy, threatem w dualiście jest Yasuo. Ma bardzo mocnego C C K, który jest taki jak na drugi tier, nawet w late game bardzo użyteczny.
No chyba, że akurat go nie trafi. <laughs> To on tak...
On potrafi tym nie trafić?
No pewnie, stary. To jest... Yy... To jest specjalista od nietrafiania ultów.
Okej. To może być dobre.
To jest bardzo dobre, no.
To jest zajebiste, bo będę miał dwa Edge of the Nighty i do tego Z. O Boże, ale O P.
E, ale weź, weź po prostu, ja ci powiem o takim fajnym techu. E, e, jak, jakbyś czasami miał, na przykład grasz reroll.
No dawaj.
Powiedzmy, to jest sytuacja, gdzie grasz reroll i Yuumi. Dostajesz, dostajesz Yuumi z boxa. E, i znaczy Yuumi masz w boksie, ale masz też e, komponent grab bag, który bierzesz e, z, z augmentów. Rzuć to na Wayne, tak, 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 na Wayne to będzie. E, to możesz zrobić tak, że możesz zapełnić sobie cały bench jakimiś gówno jednostkami, podejść po tą kulkę i wtedy Yuumi się nie weźmie, bo masz pe pust, pełny bench, ale weźmie się tylko item. Tak samo tutaj mógłbyś to zrobić, tylko że no jakby miałeś tylko dwa czogaty na benchu i pięć jednostek w sklepie, więc musiałbyś zrolować, żeby to zrobić, a to się nie, nie opłacało.
Ale zajebista mechanika. To mogłeś mi powiedzieć, to ja bym w takiej sytuacji, żebym nie zbierał, mogłeś powiedzieć, to ja bym w takiej sytuacji zaspamił board, stracę jeden eko, no dobra, i tak gram sześć waves.
Nie no. Nie, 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 to musiałbyś, musiałbyś zrolować, bo nie miałeś tyle tyle unitów, nie? To taki, taki troll.
Widzowie, mogłem wziąć bohaterów na ławkę, ale zobaczcie, że tutaj jest miejsce raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, a tu maksymalnie jest, jest pięć w sklepie, plus miałem dwa, czyli byłoby siedem. Czyli siedem na dziewięć miałem. Czyli za mało. Rozumiecie?
A, ze stołu! Że mogłem wrzucić z planszy na... O kurwa! Mogłem! O ja!
A i bez kitu, w sumie to nawet nie pomyślałem.
O ja! Ale widz, giga, jesteś kurwa... Zacznij grać w szachy, wariacie, nie?
<laughs>
O, jesteś giga mądry. Zajebiste. Dobra. O Boże, to jest zbyt piękne, prawda? Bo to jest mój cel.
Oj tak, no, ale to nie dostaniesz tego. Nawet się nie, nie nastawiaj.
Jest szansa, ludzie nie lubią szpatul. Jak ktoś mnie słucha, to Minelowek. To, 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 to mój widz, bo pisał siema.
O wow. Dostałeś tego Zeda, lol. Dobra, to jest free pierwszy.
O ja! Ale roll.
No ładnie, ładnie. Możesz sobie wrzucić tego Zeda bez, ka- bez spatuli y, i dać mu Eona z Kaylee, no tak.
Dobra, git.
Daj go tam na, na front pod tego, tego Loketa. O, tylko tak, żeby był w środku, żeby też nie łapał od razu agro, nie?
Do...
Czemu się nie opłacało brać tej Vayne? Wysłałem ci Szymix. E,
O, w ogóle mogłem nikować Zeda i jestem na takim streaku, że to jest ciul, ale ja bym tutaj celował pod Zeda trzy, star.
no, może to być nasz a- out. Jakby możesz, możesz to nick jak najbardziej sobie zatrzymać.
Jak dla mnie uncontested Z, ale faktycznie mam Niko. Teoretycznie pod tempo to powinienem to znikować.
No, pewnie, pewnie to nie byłoby złe, bo jakby z tym Z M dwa byś e, ten, byś taki win streak zrobił, żeby byś to w ekonomii się odbiło, bo byś pewnie mógł iść w dziewiąty od razu.
Kurde, czemu jest tak, że pojawia się nowy sezon i od razu jakoś bardzo szybko trzeba wbijać wysoką rangę, żeby być u was w Ultralidze?
No bo ten- taki jest kalendarz zrobiony, wiesz, jakby po prostu e, potem, potem są spatule, potem są jakieś inne europejskie turnieje i, i po prostu no miejsce na takie, wiesz, europejskie, e, te regionalne, regionalne ligi są takie, że, że, że musi już być, wiesz, w pierwszej połówce setu zrobiona, więc od początku muszą być snapshoty, nie?
Ojo.
Też wiesz, nie jest tak, że oni sobie wybierają, jaka data by była najlepsza na Ultraligę, tylko wiesz, to się musi wszystko zgrywać z innymi, z innymi turniejami i tak dalej.
Dwa.
No dobra, masz spatulę, możesz sobie wejść w level, zrolować lekko.
Dobra, mogę chyba tak zrobić już.
Tak, to od razu slamujesz jak najbardziej. Tutaj nie, nie rolowałbym jakoś super głęboko, ale kilka razy bym rolnął mimo, mimo wszystko. Po jakieś upgrade'y. Możesz Bel'Veth zrobić duelista na przykład teraz. O, albo hakera, no to też, tak, też jest git. Jakby generalnie no chcielibyśmy wejść w ósmy, bo ósmy level daje nam osiem duelistów, nie? Ale no mamy parę Vayne, parę Niley, parę e, tego Zeda, parę, no nie, mamy jeszcze Yasuo jeden, Fiore jeden, więc jakby no możliwe, że grając na tym elo, jakbyśmy tu nawet nie rolowali i szli od razu w ósmy, to nic by nam się nie stało i tak byśmy sobie chillowali, ale generalnie tutaj correct playem byłoby po prostu zrolowanie zazwyczaj, nie?
O jacie. O kurde. Ja mogę zagrać to w mega giga mocno, ale Celestial też jest zajebisty. Mega jest zajebisty, szczególnie jak gram Samira Apheliosa. Jajko też jest dobre, no ale to... Dzięki temu mam dualistów, doskaluję jajko i na pewno będę mocny potem. Jajko jest też dobre pod content.
No, raczej bym tutaj brał zawsze Knife's Edge'a. Celestial, no nie jest jakiś super wybitny w tym kompie. Faktycznie dobry jest, w sumie Celestial Bisowy jest tylko w tych sureshotach. Eee, a raczej w reszcie, w reszcie kompów nie jest jakiś super dobry, bo tutaj tak naprawdę tylko ten Z. O, dobra, wziął jajko. No dobra, to teraz ro...
Nie, nie. Normalnie widzowie to jest coaching, więc w normalnej sytuacji nie brałbym jajka, no ale nawet sami piszecie jajko pod content, więc...
Nie no, ale, ale tutaj w, w tym spocie ty możesz, możesz to jajko ustać, więc na spokojnie. Masz jeszcze tutaj Zeda dwa, na spokojnie możesz to jajko ustać, wydaje mi się.
Nawet dorolowałem teraz mocniej i cel jest taki, że zaraz wbiję dwójkę, już mam zaraz Fiorę dwa, Yasuo dwa, yy, Vayne dwa, yy, Niach.
Weź Kayle sobie, bo będziesz potrzebował jej na level upie.
O! Tak.
Teraz już, teraz, teraz już możesz, możesz sobie...
Okej.
Czekaj, dwadzieścia... Chyba będzie ci troszeczkę brakowało, żeby wejść insta w ósmy level na tym.
Nie, na pewno, na pewno mam dwadzieścia trzy golda, bo strollowałem teraz.
Tak, tak, ale mówię, mówię, mówię po karuzeli, czekaj, bo jakbyś to możesz przestać rolować, możliwe, że po karuzeli będziesz miał idealnie.
Okej.
Ale też zazwyczaj po prostu to polega na tym, że tego Zeda sobie trzymasz w łapce, patrzysz na trzech oponentów, na których grasz i ustawiasz się tak, żeby ten Z na pewno był na carry, więc jakby tutaj jakby nie ma co, nie ma co, wiesz, super ustawiać się pod dwieście tarczy z loketa, bo to nie jest tak ważne, ważne jest to, żeby Z zabił carry po prostu, nie?
A, dobra. Akurat <laughs> trafiłem. Jasne. No teraz spadła z rowerka Yuumi, to już giga huge diff.
Hmm, fajny kompik, co? Zabijesz carry, a i tak przegrywasz, bo superki się leczą, nie ma skotki, fajny.
Dobra, yy, łuk.
No na przykład pod, pod...
L W albo Hurricane.
Ja bym raczej Hurricane'a robił, jeśli chodzi o Zeda i potem masz ten...
Dobra.
O czekaj, czy to nie będzie S O dwa czasami?
O kurwa! <laughs> Dobra, dobra. Jest git.
Jest git, jest git, potem się znajdzie nowego.
Zajebiście.
O.
O matko, ale stronger. Wrzucę coś takiego, bo i tak to będzie...
No spoko, spoko. Tutaj jedyne, jedyną rzecz, którą możesz teraz zrobić, to skautować trzech oponentów, na których będziesz grał i ten, i dawać zera pod carry. Bo na przykład tutaj w tym momencie Z bije Riven na trzech itemach z czterema defenderami, on jej nie zabije w życiu. A jakby był na M F C, to byś tu pewnie wygrał walkę.
Okej, to już pierdolę tą tarczę. Sorry, bo donata dostałem, żeby włączyć innego shota.
Kurde, chyba wygram.
No zobaczymy, zobaczymy.
Bo on jeszcze Edge of Nighta nie sprokował, teraz sprokował, no.
A, no. Dobrze, że M F K jest tragicznym carry i gościu gra jakiś off-meta build.
Gigalaki to było. Ogólnie M F K wbiłem na trójkę i nie wygrałem gry. I teraz tak, pytanie, jak tu jest Jax trzy, jak ja wrzucę na Sorakę tego Zeda, to tak naprawdę troszkę intuję, bo za chwilę odwróci się w niego Jax.
No lepiej, ale... No tego to nawet go nie masz w pulu jeszcze, więc... <laughs> Teraz to nawet tego Jaxa jeszcze nie masz w pulu w sumie, więc na chillku.
Słucham?
Dobra, teraz zobaczymy, czy Z dostanie bułę, czy nie zone-shotuje. Zobaczymy, czy skrytuje. Okej, nie, nie zone-shotowała go, więc chillera. No, całkiem spoko.
Przegram.
Nie, powinieneś wygrać na drugim kaście, chociaż... O, braknie, kurwa, unlucky. Ale i tak, jakby jest chillera, chillera. Mamy jeszcze dużo H P. Będziemy spajkować za chwilę na osiem duelistach. No i jajeczko zaraz będzie też wypłacane.
Dobra.
Dobra, teraz jakie mamy itemy? Mamy Eona.
Gram Morello i Hodża z Hurricane'em.
No to są per perfekcyjne itemy dosłownie, zgadza się, no.
Dobra, no level up moim zdaniem.
Jak najbardziej, lecimy. Kayle wchodzi.
Wrzucam to, co ważne.
I jakieś kilka rolek, może akurat trafisz, trafisz tego Yasuo.
Mm. Just hit Yasuo teraz.
Albo Gangplank też może być. Chociaż wolałbyś Yasuo jednak, bo to jest... O, możesz wziąć tego sobie później.
Nie skautowałem, ale wydaje mi się, że dobrze stoję, bo nie grałem jeszcze na tych Jaxów. Okej. No. Okej, czyli Gangplank ewentualnie Yasuo. Wiadomo, Gangplank docelowo zawsze za Yasuo. Znaczy inaczej, Yasuo zawsze za Gangplanka, ale na razie chciałbym mieć na Zeda item, bo on... O, jak on tańczy! Chuj, jak on tańczy!
No to jest...
Tak powinno być?
No masz osiem duelistów, no mówiłem ci o tym.
Jo, kurde, ale zajebiste, stary, miałeś rację. Przecież on teraz... O cię! Patrz, Wizo, to jest Z trzy gierka na YouTube'a dla Zbrojsona. Żebyś przy, przypierdolił mu suba, łapkę w górę i komentarz, bo dzięki temu film y, więcej ma viewsów, rozumiesz? I Zbrojson może już y, nie zarabiać na Ultralidze milionów, tylko z YouTube'a żyć.
Dokładnie, no. Tak jest plan.
Kurde, no i nie przestawiłem tego Zeda.
On ma same dwójki i tak to wygrywasz spokojnie.
Bo...
Jak tu przegrasz tą walkę, to nie wiem. Quituję T F T.
No ale siłą rzeczy powinienem y, liczyć nawet przeciwników jak karty w Blackjacku, a ja już nie pamiętam, na kogo grałem.
Ty, ale przecież masz te mieczyki, nie? To ty nie wiesz o tych mieczykach? W sensie ty, no popatrz sobie w nexcie, jak będziesz miał.
Co?
To ja wiem, na kogo gram?
No tak, teraz już to zmienili.
Żartujesz? No przecież nie mam tego. Te... Co?
No przecież masz takie mieczyki koło ników, nie? To są trzy matchupy, na które ty grasz.
Ja pierdolę.
O lol.
Nie żartuj.
Nie no, ty jak ty grasz w tą grę, jak ty nie wiesz takich rzeczy podstawowych?
O Boże, no F S cztery to inaczej wyglądało.
No kiedyś tego nie było, widzisz? Teraz masz, teraz masz te trzy, widzisz?
O ja, faktycznie. A ja myślę, o ku-, dobra, to to by trochę wyjaśniało.
<laughs> Nie no, wiesz, kiedyś to ja też to liczyłem na kartce. Uuu, Z trzy, <laughs> let's go!
Z...
Ale jajo zajebiste, ty, jakieś bisowe.
Dobra, jaka Janna? Health, to chyba nie, to chyba...
Nie no, fi- Fiddla wrzucasz zawsze, Fiddle jest broken.
Dobra, poroluję jeszcze. O!
To naturalnie, nie potrzebujesz techniku nawet, let's go. Kayle weź, dawaj, będzie, będzie huge spike Kayle dwa, let's go.
Leony nie dorzucę. Janna też jest trolem.
Nie, w sensie, jak będziesz miał Zeda trzy, to tak naprawdę nie chcesz tu nic dorzucać, bo jak zdejmiesz ośmiu duelistów, to się osłabisz. Po prostu robimy Zeda jeden v dziewięć pod ośmiu duelistów.
No dobra. O! Ale on ora.
Jedyne co musisz trafić, to musisz trafić y, Yasuo, ale nawet od biedy <laughs> możesz dać dwa Niko na Zeda, jedno Niko na Yasuo i też będzie git. Eee,
Dobra, ja jestem spocony, więc biorę to. Zephyr.
no możesz, bardziej tutaj spocony byłby Shroud, bo masz dużo lepsze matchupy na Shrouda, bo masz tam jakieś talie i tak dalej.
Jasne.
Ale no Zephyr nie jest zły.
No to kontrargument. Wziąłem Zephyra, żeby on nie wziął Zephyra, bo jak będę miał Zeda trzy, to może mi wyłączyć go.
Nie możecie wyłączyć go, bo masz hakera. Przeczytaj, jak działa haker.
O! Okej, untargetable. No i kurwa! Nowa informacja.
<laughs> O, jest ten, Yasuo nawet, let's go. Dobra, no weź już to Niko walnij, co? Już nie, nie, nie bijemy i tak oponentów.
Dobra. Dobra, porzucę Sonę, to bez znaczenia w sumie. Nie będzie mi się chciało tryhardować. Tak naprawdę bardziej powinienem się skupić na tym, żeby lepiej Zeda ustawić niż trafiać ze Shrouda. Dlatego no, bez znaczenia. Kurde, czyli okazało się, że jajko nawet było mądrym wyborem, tak nieironicznie.
Znaczy wiesz co, ja, jajko na twoim elo to nawet nie wiem, czy w większości <laughs> przypadków nie jest instapickiem, nie?
Wiadomo.
Bo jakby no tutaj, tutaj te, te boardy, no to tak naprawdę bez Prismatika możesz sobie na spokojnie wygrać.
Ja pierdykam.
Ja jak gram na swoim elo, to często widzę ludzi, którzy na przykład biorą jajko na sześćdziesięciu H P-kach i mimo tego nie wypłacają, bo, bo takie lobby jest.
O kurde. A nie, jestem...
Spoko, spo, sp-, spokojnie, on, on tam, <laughs> on przeżyje tą M F-kę raczej, ma jeszcze ona, na spokojnie.
A... Ale uciekł. Czemu M F-ki nie poszedł? To, to, to tylko trochę dziwne. No ja pierdolę, set trzy przegrywa?
O. Zginął, o lol.
Nie.
Spoko, mamy na szczęście Dualist LeBlanc, widzowie. Kurwa, a jak ja miałem na przykład M F K trzy, to ja przegrywałem, to tak srogo.
No, to jest akurat unlucky match, bo czasami jest tak, że właśnie ten Z ci może podejść pod ulta tej... E, nie wiem, czy Yasuo nie masz na jedynce jeszcze. Masz, mogłeś wziąć, no.
No mam, no ale to, to, to przecież mówiłeś, że to nic już nie zmienia. Jońska szpara? Czy raczej Hurricane Stat?
Nie no, tu raczej bierzesz albo Hurricane, albo Static. Nie wiem, co bije, więc chyba Hurricane trochę na Wayne bije jednak więcej. No, możesz kliknąć tą Wayne trzy z Neeko, nie? Bo już w sumie...
Aha, przestawił się. No chciałem jeszcze to zgridować.
Tutaj wbrew pozorom najlepsza pozycja dla tego Zeda, raczej tu i tak powinieneś wygrać, bo on nie ma na tyle single target damage'a, żeby zabić tego Zeda, nawet jak trafi go ult Tali, to on się z niego odhealuje. E, ale tutaj gościu tak się ustawia, że żeby nie, e, nie gamblować side'u, możesz ustawić się po prostu na środek i przez to, że gościu ma, e, ma tyle jednostek na backline, że nawet e, on jak ustawisz go na środek, to i tak nie przyjdzie na front, tylko przejdzie na backline i sobie zabije najpierw tam Sona, a dopiero potem przejdzie do Talii, więc tutaj mógłbyś też na środek ustawić.
Okej. Okej.
Nie, no to po prostu te shroudy to whatever. Zrób tak, żeby po prostu e, Sejuani hitowała M F-kę i, i powinno być git. O, i to jest takie <laughs> riski, nie patrzenie się, bo on może się równie dobrze przestawić. O, ale się nie przestawił, dobra. Jest git.
Okej, zrobiłem to, co mówiłeś i trafiam M F K. Przecież to jest jakiś gigalak.
No zobaczymy, jak się teraz ułoży, bo te, ten Z wydaje mi się, że teraz dodżuje, o właśnie. To trzeba jakby... Tutaj ciężko mi ci to, ci to wytłumaczyć, ale no to było właśnie bisowe, bisowe położenie, w sensie... Kurde, no to jest już takie, wiesz, to jest takie totalne min-maxowanie, nie? Ale tak na przykład jak masz...
I tak przegram to.
Nie no, o czym ty gadasz?
On ma sześć defenders.
Ale co ci to zmienia? Jak ty masz Z trzy, on nie ma damage'a. Na, na overtime najwyżej będzie multiplayer damage'a i tak wygrasz.
No teraz gram na klona i pff, przegrywam prawie, no.
Na spokojnie, na spokojnie.
Dobra. No to teraz tak. Gram na niego. Nawet bym go nie chciał pokonać, tylko chciałbym lekko na niego przegrać.
Nie no, grasz na, grasz na tego drugiego. Masz, widzisz ten mieczyk znowu.
A, kurwa. Rzeczywiście. No to przecież podnoszę mu M F K teraz.
Mhm.
On się na to godzi? Czy nie wiem, czy to jest jakieś hipermądre, bo... Ale w sumie i tak bym tam Zedem nie wleciał.
Dobra, no twój Z teraz zasmurfało trochę tym dashem.
Dobra, jest mądre. Z jest na Smurfie teraz. Great.
Właśnie to jest, to jest takie... No trzeba już, trzeba trochę pograć tym Zedem, żeby wiedzieć jakby gdzie będzie Z po pierwszym dashu, bo jakby on dashuje się za przeciwnika, więc często to jest, wiesz, dwieście I Q trzeba zrobić, żeby zrobić, ustawić Z tak, żeby zdaszować tam, gdzie chcesz, ale nie od razu, tylko po, po pierwszym dashu.
Okej, czyli rozumiem, że po prostu jestem krok do przodu, no jak w szachach, zajebiście.
No tak, o, no jest.
G G.